Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach przygotowujących do egzaminu ósmoklasisty z matematyki. Jest to nasza lekcja dwudziesta druga i dzisiaj powtórzycie sobie informacje dotyczące statystyki opisowej. Pokażę Wam, w jaki sposób będziemy interpretować dane przedstawione za pomocą tabel, diagramów słupkowych i kołowych oraz wykresów, bo ta część pojawia nam się w wymaganiach, a także jak będziemy obliczać średnią arytmetyczną oraz zadania, w których ta średnia nam się pojawia. Na koniec oczywiście przykładowe zadania egzaminacyjne. Pierwszy taki rodzaj zadań, w których mamy do czynienia ze statystyką, są to zadania, w których jest tabelka. Tabela umożliwia nam zestawienie danych i ich uporządkowanie. To jest przykładowa tabela, która pojawiła się nam na egzaminie w czerwcu dwa tysiące dwudziestym roku. Pokazuje długości kolejnych etapów trasy rajdu, które rowerzysta przebył każdego dnia. I na podstawie tej tabelki mamy zadanie do obliczenia albo zaznaczyć jakąś zależność typu prawda, fałsz. Czyli musimy odczytać tutaj na podstawie tej tabelki, w jaki dzień, ile jest kilometrów, w który dzień przejechali rowerzyści. Takie coś było na egzaminie. Kolejny rodzaj z, związany ze statystyką to diagram słupkowy. Kolejny rodzaj, gdzie są pokazane nasze zależności. I zobaczcie, taki diagram umożliwia nam zestawienie danych i wysokości słupków zależą tutaj od wartości danych. Ten diagram przedstawia nam, jaka jest Twoja ulubiona pora roku, przedstawia nam wyniki ankiety, w której ankietowani odpowiadali na to pytanie. I na podstawie tego diagramu możemy sobie tutaj bardzo szybko odpowiedzieć, że na przykład cztery osoby wybrały jesień, a zimę wybrało siedem osób, a na przykład wiosnę pięć osób. Magda mówi, że miała to zadanie dzisiaj na próbnym. Miałaś to zadanie na próbnym, to możliwe, że pisałaś po prostu taki arkusz, który był w zeszłym roku jako arkusz dodatkowy z czerwca, a my większość zadań z tego arkusza już na zajęciach mieliśmy. Więc jak uważałaś na zajęciach, to myślę, że bardzo dobrze Ci poszło. Możesz dać znać, Magda. Dobra, także to jest diagram słupkowy. Potem mamy jeszcze diagram kołowy. Diagram kołowy też umożliwia nam zestawienie danych w odniesieniu do pozostałych wartości. Ten diagram na przykład pokazuje wyniki ankiety, yy, której ankietowani odpowiadali na pytanie, jakie filmy oglądasz najczęściej. I to jest diagram, który pojawił się na egzaminie w zeszłym roku, na tym oficjalnym. No i też możemy <laughs> Okej. Magda pisze, że się dziwiła, czemu takie łatwe wszystko było. No pewnie dlatego, że już przeliczone. Tak to jest. Jak się przeliczy zadania, to potem już są proste. Ok, i z tego diagramu możemy na przykład odczytać, ile osób procentowo tutaj wybrało filmy fantasy. Zobaczcie, czterdzieści, ile osób wybrało filmy biograficzne, więc różne rzeczy z tego diagramu można odczytać, a gdybyśmy mieli podaną ilość osób łącznie, która brała udział w tej ankiecie, albo chociaż ile osób odpowiedziało na którąś z tych części, czyli na przykład ile osób wybrało filmy fantasy, no to możemy też dużo obliczeń tutaj różnych wykonać, ale to w zależności co mamy w treści. Zresztą zobaczymy, bo te wykresy, które tutaj pokazuję, przygotowałam na dzisiejsze zajęcie jako zadania do przeliczania. Wykres. Wykres pokazuje nam zmianę danej wielkości przy jednoczesnej zmianie drugiej. I zobaczcie, to jest taki wykres, który pojawił się w informatorze. Przedstawia on, jak zmieniała się odległość Mateusza od domu w zależności od czasu podczas drogi do szkoły. No i teraz możecie zobaczyć na tym wykresie, że skoro Mateusz wyruszył, no to na początku nie przebył żadnej odległości. Yy, ruszył, czyli jakby czas mu się rozpoczął, yy, czas rozpoczął odliczanie, no to rozpoczął od punktu zero zero. Dalej sobie szedł, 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 przebył jakąś odległość. Możemy zobaczyć, ile to było kilometrów. Tutaj widzimy, że dwie kratki, pięć kratek to jest jeden kilometr, czyli jakieś czterysta metrów przeszedł. No i w czasie możemy też odliczyć, że sześć minut szedł. I takie rzeczy będziemy też musieli odczytywać z tego wykresu. Dalej patrzymy, skoro nasz wykres tutaj stoi, no to znaczy, że czas się nie zatrzymał, czas cały czas biegnie, bo to wiemy, ale skoro stał w miejscu, no to odległość nie rosła, czyli po prostu tutaj sobie czekał. Dalej mamy, tam w treści zadania było tak, że Mateusz poszedł, czekał na przystanku, potem się cofnął z powrotem do domu, czyli czas mu mijał, ale odległość malała, tak, od szkoły. I potem znowu był chwilkę w domu, znowu wyruszył na przystanek, na przystanku czekał i potem już pojechał autobusem, więc widać, że tutaj ta odległość bardzo szybko urosła, no bo jechał dużo szybciej z wyższą prędkością, no bo prędkość to jest droga przez czas, czyli to jest tak naprawdę taki wykres jego też prędkości, moglibyśmy tutaj odczytać. I średnie arytmetyczne, to jest ta ostatnia rzecz na dzisiaj. Aby obliczyć średnią arytmetyczną zestawu danych, należy je do siebie dodać i otrzymaną sumę podzielić przez ich liczbę. Średnia powinna Wam się dosyć dobrze kojarzyć i powinniście łatwo zapamiętać, jak ją obliczać, bo każdy z Was taką średnią pewnie chociaż raz w życiu liczył. Teraz to już pewnie w dzienniku Wam się od razu pokazuje średnia, albo nauczyciele Wam podają, ale jeżeli na przykład walczycie o to, żeby mieć biało-czerwony pasek, no to musicie wiedzieć, że wtedy chcecie uzyskać średnią cztery przecinek siedemdziesiąt pięć i musicie wiedzieć, co trzeba zrobić. To żeby obliczyć sobie średnią ze wszystkich przedmiotów, trzeba te przedmioty do siebie dodać i podzielić przez ich ilość. I właśnie w taki sposób liczymy średnią arytmetyczną, czyli bierzemy jakiś zestaw danych, Liczymy sumę liczb, z których chcemy obliczyć tą średnią i dzielimy przez to, ile mamy tych liczb, czyli przez ich liczbę. Można to zapisać za pomocą takiego wzoru A jeden dodać A dwa dodać e, trzy kropeczki dodać A N podzielone przez N. Czyli jeszcze raz jest to dzielenie sumy liczb, z których chcemy obliczyć średnią, przez ich ilość, czyli przez to, ile razem jest tych liczb. I tu mamy taki przykład średniej arytmetycznej z liczb cztery, pięć, trzy, siedem, sześć, osiem, dziewięć. To już tak bardzo pokazowo. Dodajemy te liczby do siebie. Po dodaniu otrzymujemy czterdzieści dwa. Tych liczb jest siedem, więc czterdzieści dwa dzielimy przez siedem i to jest sześć. Dajcie znać, czy macie jakieś pytanka do tego. Jeżeli ktoś jeszcze nie dołączył do Nearpoda, to serdecznie zachęcam. Wysyłam jeszcze raz link, jeżeli ktoś dopiero wszedł. I przejdziemy teraz do rozwiązywania zadań. Chyba że macie jakieś pytanka dotyczące tego, co przed chwileczką omówiłam. Dobra, to jak nie macie pytań, bo nic nie piszecie, chociaż napiszcie, że wszystko jasne, będę wiedziała. <laughs> Już odpowiedzi piszecie, fajnie. <laughs> Dobra, jasne, dziękuję. To rozpoczynam w takim razie quiz. O, dziękuję za, za lajki i za wyjaśnienie, że wszystko jest jasne. To przechodzimy do rozwiązywania zadań. No i zaczniemy od tego zadanka, które, jak nam już koleżanka wspomniała, pojawiło się w arkuszu dodatkowym z czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli w zeszłym roku w tym terminie dodatkowym. I to zadanie brzmi tak. Wśród pewnej grupy osób przeprowadzono ankietę. Jedno z pytań brzmiało, jaka jest Twoja ulubiona pora roku? Każdy ankietowany wskazał tylko jedną porę roku. Rozkład udzielonych odpowiedzi na to pytanie przedstawiono na diagramie. No i ten wykres już oglądaliśmy sobie, wiemy, co można z niego odczytać. To, co nas zainteresuje i na co powinniście zwrócić uwagę, to to, co jest przedstawione na wykresie, to, co pojawia się w opisie, czyli każdy wykres jest opisany. Tutaj mamy do góry liczba osób, a na dole pora roku. Czyli na dole mamy podpisane porę roku, a do góry liczba osób, które daną porę roku wybrała. I mamy ocenić prawdziwość teraz zdań. Pierwsze zdanie jest takie, że zima jest ulubioną porą roku dla mniej niż dwudziestu czterech procent liczby osób ankietowanych. No to może odczytajmy sobie, co my wiemy z wykresu. Mam nadzieję, że mi pomożecie. To odczytajcie proszę, ile osób wybrało jesień na początek. Cztery, dokładnie. Teraz ile osób wybrało zimę?
Siedem, świetnie. A ile osób wybrało wiosnę? Pięć. I ile osób wybrało lato? Dwanaście. Dokładnie tak. No to jeszcze mi powiedzcie, ile łącznie mamy tych osób. Żeby się dowiedzieć, ile jest łącznie, wystarczy dodać te liczby do siebie szybciutko. Ile mamy wszystkich osób, które brały udział w ankiecie, bo to możemy na podstawie właśnie sumy tych liczb obliczyć szybko. Czyli ile to będzie? cztery dodać siedem, dodać pięć i dodać dwanaście. dwadzieścia osiem nam napisała Magda. Dokładnie tak. No to teraz uwaga. My mamy sprawdzić, czy zima jest ulubioną porą roku dla mniej niż dwudziestu czterech procent liczby osób ankietowanych. No to możemy zobaczyć, ile osób wybrało zimę. Wiemy, że zimę wybrało osób siedem. Możemy zobaczyć, ile mamy wszystkich osób. Wiemy, że wszystkich osób mamy dwadzieścia osiem. No i mamy sprawdzić, czy to jest mniej niż dwadzieścia cztery procent. No właśnie, Magda proponuje, żeby, zobaczcie, policzyć sobie, że cztery osoby z dwudziestu ośmiu to już jest dwadzieścia pięć procent. No, siedem osób to by było łącznie. Właśnie, siedem osób to jest dwadzieścia pięć procent. Możemy zapisać to za pomocą ułamka na przykład i zamienić na procenty. Zobaczcie, siedem dwudziestych ósmych to jest jedna czwarta, czyli dokładnie dwadzieścia pięć procent, jak zamienimy sobie na procenty ułamek. A mamy sprawdzić, czy zima jest ulubioną porą roku dla mniej niż, nawet jest podkreślone to tutaj, dwudziestu czterech procent. A skoro jest dla dwudziestu pięciu procent, to od razu widzimy, że jest to fałsz, ależ nic nie szkodzi. No to teraz druga część. Lato jest ulubioną porą roku dla trzech siódmych liczby ankietowanych. No to patrzymy. Lato. Ile mamy wszystkich? I znowu możemy zapisać to za pomocą ułamka, czyli mamy dwanaście spośród dwudziestu ośmiu. I po skróceniu widzimy, że dwanaście dwudziestych ósmych, jak podzielimy sobie przez cztery, otrzymamy dokładnie trzy siódme, czyli jak najbardziej jest to prawda. Czy macie jakieś pytania do tego zadania? Czyli wystarczyło, zobaczcie, dobrze odczytać, powypisywać sobie najważniejsze rzeczy, obliczyć sumę wszystkich osób, bo nie jesteśmy w stanie dowiedzieć się, ile jest procent, jeżeli nie wiemy, ile wszystkich osób brało udział w tej ankiecie, więc to jest bardzo ważna rzecz, o której musicie pamiętać. Jeżeli są jakieś procenty, to zazwyczaj potrzebna jest właśnie nam liczba wszystkich osób, trzeba je dodać. Dobra, jak jest wszystko jasne, to przechodzimy do kolejnego zadanka.